Znajdujemy się w podczęstochowskim Olsztynie, tuż koło rynku, przy ulicy Kühna. Znajduje się takie bardzo ciekawe miejsce. Już od ponad 20 lat do tego miejsca wielu turystów przychodzących do Olsztyna zagląda, chociaż może nie wszyscy o tym jeszcze wiedzą, mimo że właśnie tak jak wspomniałem, 20 kilka lat już to miejsce istnieje. A z nami jest opiekun, pomysłodawca, twórca tego miejsca, pan Jan Wewiór. Bardzo serdecznie witam.
Witam serdecznie. Funkcjonuje to, jak już tutaj na wstępie pan redaktor powiedział, 20 parę lat, ale no, to jest taki przepiękny kawałek życia mojego, ale niełatwego. Zaznaczam, że takie rzeczy jak sztuka, czy to ludowa, czy inna, no ma swoje wymagania, a to z kolei no, w jakiś sposób no, jest dość drogą sztuką. Bo to jest zarazem pracownia artystyczna też, nie tylko sama szopka, ale też pracownia artystyczna, która się trudni pokazaniem prac rzeźbiarskich, z tym związanych z szopką i tematycznie przede wszystkim, no ale też służąca młodym pokoleniom, młodzieży, dzieciom, by pokazać, prawda, kunszt rzeźbiarski, na czym polega tworzenie sztuki rzeźbiarskiej w połączeniu z wystawą szopki, która też jest jakby pewnym dziełem sztuki, ciekawym dziełem sztuki, w sensie takim, że można go zaliczyć do, mówią, do sztuki ludowej, ale ja raczej mam na ten temat takie zdanie, że raczej sztuka ludowa połączona z techniką. No także to jest, tak się to odbywa.
No właśnie, bo oprócz tych rzeźb przeróżnych, które tutaj widzimy wokół nas, wszelakiego rodzaju anioły, różne inne figury święte również tutaj się znajdą, no ale głównym elementem właśnie tego miejsca to jest ta szopka w okresie przedświątecznym, w którym teraz się znajdujemy. To akurat właśnie będzie bardzo ciekawy, myślę, temat dla wszystkich słuchaczy do tego, żeby przyjechać do Olsztyna i tutaj to miejsce odwiedzić. Panie Janie, skąd w ogóle pomysł na to, żeby szopkę w takim sposób, tutaj pewnie słuchacze słyszą odgłosy tej szopki, zwierzęta, gospodarstwo domowe, słyszymy mechanizmy, które poruszają niektóre z figur tej szopki. Skąd w ogóle pomysł na to, żeby akurat szopkę tak przedstawić?
To jest bardzo stara historia, jeszcze związana z moimi bardzo młodymi latami, jeszcze w wieku szkolnym, podstawowej szkoły. Często udawaliśmy się, czy to ze szkoły, czy z rodzicami do takich urokliwych miejsc, a gdzie mieszkałem, to jest Kotlina Kłodzka. Mieszkałem w Kłodzku, więc tam niedaleko Kłodzka znajduje się w drodze do Gór Stołowych przez Radków taka przepiękna miejscowość zwana Wambierzyce.
Tam między innymi ona stoi taką przepiękną szopką wambierzycką, tak się ją to określa, przepięknymi scenkami ruchowymi i obrazującą życie świętej rodziny, obrazy ewangeliczne. I jakoś tak zapadło w mojej pamięci ten obraz tam widziany. Po latach, kiedy no już wyjechałem z Kotliny Kłodzkiej, no wiadomo sytuację, jak to w życiu bywa, nie ma stałego miejsca zamieszkania. Zamieszkałem w Częstochowie, gdzie mieszkam do dziś. No zacząłem się zajmować tą dziedziną sztuki, prawda? I tak powstawała właśnie ta moja ruchoma szopka, jak już wspomniałem, na bazie tamtych przeze mnie zapamiętanych w Kotlinie Kłodzkiej. No, ktoś by zapytał, dlaczego w Olsztynie koło Częstochowy, prawda? Trudno to określić. Ja mówię, no w tym może jest jakiś, tak mówię, palec Boży. Akurat udało mi się tak całkiem przypadkowo natrafić na ten dom, w którym tu obecnie się znajdujemy, a jest on na szlaku architektury drewnianej. Kiedy ten dom udało mi się pozyskać dla tej wystawy, był niezamieszkały i już mieszkańcy tego domu no, odeszli z tego świata, będąc we władaniu jeszcze pozostałych członków rodziny młodszych. No, oni po prostu udostępnili wystawienie tej szopki i tak to już jest do dziś i ponad 20 parę lat. No co mogę powiedzieć? To jest przepiękna sprawa, no bo tak, mieszkaniec Częstochowy, a w Olsztynie. Ja mówię, że jest tym jakiś palec Boży. Ja tak myślę sobie, że może właśnie idealnym miejscem do pokazania właśnie narodzenia Jezusa, tak jak to jest w Biblii, prawda, początek naszej ery, gdzie Jezus narodził się, prawda, w grocie betlejemskiej, w takim miejscu jak na Boga, no uważając Jego godności. Tak uważałem, że no, to miejsce też jakby nawiązuje do tej biedy, prawda, do tej Bożej dzieciny, która przyszła na świat w takim, można powiedzieć, biednym miejscu. Olsztyn, no trzeba powiedzieć, w dawnych czasach to nie była społeczność zamożna. I tym bardziej tu, w tym miejscu. To byli ludzie niezamożni, ale bardzo bogobojni. I z tego, co się dowiedziałem, ostatnia mieszkanka była bardzo kobietą modlitwy, która się bardzo dużo modliła. Może wymodliła to, żeby to coś się tu znalazło. Może anioł mnie skierował, powiedział, tu stworzysz ten obraz, prawda, i pokażesz tak jakby powrócisz do tego, co było na początku. Jezus się narodził w takich biednych zabudowaniach. No, oczywiście po jakimś czasie, no, zrobiło się to znane, prawda, poprzez to, że wystawiłem szopkę, zaczęła się coraz bardziej być rozpoznawalna. Tu muszę też nadmienić, ma tu swój udział też Radio Fiat, które w jakiś sposób na przestrzeni lat promowało mnie tutaj, informując o tym miejscu i inne też rozgłośnie radiowe, ale nie tylko, i też i telewizja, i prasa, i co tylko. Także no i jest to jakby tak wymieniać można bardzo dużo, jeżeli chodzi o to funkcjonowanie, ale na pewno Nie jest to jeszcze koniec moich marzeń. Na pewno by się chciało jeszcze czegoś więcej, no ale trzeba też powiedzieć, mam już swoje lata, no to też pewne czynniki mają wpływ na tą moją działalność tutaj, no bo nie zawsze zdrowie dopisuje, no ale myślę, że resztę też Bóg dopisze.
Ta szopka cieszy oko każdego, kto tu przychodzi. Widać tutaj ogrom pracy włożone w to, żeby ona wyglądała właśnie tak, jak wygląda. Tak jak pan wspomniał przed chwilą, to nie jest jeszcze koniec tego marzenia. To marzenie trwa, a ile to, co teraz widzimy tutaj, ile pracy zajęło, ile, jeżeli da się to przeliczyć na godziny pracy, na tygodnie, na miesiące.
No jeżeli się da przeliczyć, mi się wydaje, że się nie da przeliczyć, bo to praca to nie było, że w pewnym momencie wpadłem na pomysł, będę robił szopkę i tą się zajęły. To są oczywiście wolne chwile po pracy zawodowej. Połączenie mojej wiedzy technicznej z zamiłowaniem do sztuk plastycznych spowodowało, że zająłem się taką inną dziedziną sztuki. Właśnie ruchome szopki, ale przede wszystkim chodzi o mechanikę, którą można wykorzystać w sztuce. To nie tylko pędzel, nie tylko dłuto, ale też jak pewna mechanika, która pozwoli to naszą wyobraźnię jeszcze bardziej pobudzić do tego, że widzimy obrazy ruchome. No a jeżeli chodzi o inny jeszcze aspekt mojej pracy twórczej, tam kiedyś powstawał, to powstawał na przestrzeni powiedzmy około 15 lat wcześniej, zanim to zostało tu wystawione. I zostało tutaj zmontowane, ale między innymi oprócz tej szopki też w międzyczasie tworzyłem inne też obrazy, inne szopki, które nawet były wystawiane w różnych, prawda, galeriach i wystawach. Jedno z takich musiałem sobie tu zatrzymać, szopek ruchomych, ręcznie kręconych, ale i są też inne gdzieś, prawda, no są porozrzucane w różnych miejscach, gdzieś tam ktoś pożyczał, prawda, gdzieś tam. No także to jest takie dość skomplikowana sprawa, prawda. Robiłem, tworzyłem, nie zastanawiałem się nad tym, co będzie jutro z tym szopkami. W każdym razie i nigdy nad tym nie myślę, bo jak tak człowiek chciał myśleć, co będzie później, to można powiedzieć, można nic nie robić, prawda. No.
My tak siedzimy w przedsionku pomieszczenia, gdzie znajduje się właśnie ta szopka. Ja przyznaję szczerze, cały czas zerkam na nią okiem, bo bardzo mnie ciekawi, co tam w tej szopce jest. Jeżeli pan pozwoli, panie Janie, to przejdźmy teraz do tego miejsca.
Tak, bardzo ciekawy temat. Ja Troszeczkę podszedłem inaczej niż w tradycyjnych naszych szopkach. Mnie bardzo nurtował taki temat, no bo wiadomo, że narodził się Bóg dziecina, ale skąd? Dlaczego? Co było powodem narodzin? Że to Bóg dziecina rodzi się w takim miejscu, jak Grota Betlejemska, powiedzmy. No jest tam gdzieś mowa, no nieżyczliwi ludzie nie udzielili Marii schronienia takiego godnego narodzin, prawda, dzieciątka, tak to gdzieś nie. To Bóg wyznaczył sam taką rolę sobie, prawda, że On swego syna oddaje w takie miejsce, jak grota, w takie coś, co no by wyuwłaczało, można powiedzieć, godności takiego dziecięcia samego boskiego, prawda, a jednak, no to są znaki Boże, których trudno jest tak nam odczytać, ale możemy sobie, powiedzmy, pewne rzeczy wyobrazić. Sam Bóg, Bóg Ojciec, prawda, jest widziany jak powiedzmy w Kaplicy Sykstyńskiej, kiedy Michał Anioł pokazał przepięknego Pana Boga, który, prawda, dotyka palcem Adama, to ja pokazałem tu Pana Boga tak jako robotnika, zwykłego robotnika, który pracuje w młynie, który się skłania życzliwie światu, bo on ten świat stworzył i go karmi. I z ogromnym szacunkiem się odnosi do tego, co stworzył. A jak jest dziś? Tworzymy świat i go zadeptujemy, nie szanujemy tego, co stworzyliśmy. Ktoś stworzył coś, mówi, to nam się nie podoba, zniszczymy. Nie, Bóg wszystko uszanował, niczego nie odrzucił, co stworzył. Dlatego pokazałem Pana Boga zwróconego do świata, który się skłania temuż właśnie, który go stworzył. Dzieciątko Jezus, które tu jest pokazane w centrum tej Betlejemki, wewnątrz tej szopki, bo ja to dzielę szopkę na kilka elementów, które się znajduje część Betlejemki, gdzie postać Jezusa jest znaczona jest znakami ofiary, jaką złożył z siebie, prawda? Także ta kolebka jakby wygląda na głębienie kielicha, gdzie Jezus sam określił. To jest krew moja, która za was i za wielu będzie wylana. Pokazany Jezus znakami tej ofiary z siebie złożonej. Maryja zaniepokojona faktem, co nastąpi, zanim jeszcze, jak się narodził Bóg dziecina, ona już jakby odczuwała to, co nastąpi. Dlatego pokazałem coś, co jest z jednej strony narodzenie, radość, a z drugiej strony widzimy cieślę, który przygotowuje już krzyż. Krzyż, narzędzie zbawienia. Prawda, że to wszystko się już zaczyna tworzyć, ten świat z radości, ale i dramatu. Maria, skąd niepokój w niej samej?
Zawarte takie bardzo ciekawe, udało mi się wyczytać legendy, czy to może dotyczy apokryfów, że Maryja miałaby rozumieć śpiew ptakiej mowy zwierząt i usłyszała, tak jak tutaj słyszymy w tej szopce odgłosy ptaków, że one zwiastują to, co nastąpi. To wzbudziło u Maryi niepokój. To chyba nawiązuje do proroków, którzy wcześniej już o tym informują, co będzie, że będzie zbawienie. Następny temat właśnie tego drzewa, przy którym cieśla robi znak krzyża, że leży ten owoc zakazany, który stał się przyczyną upadku człowieka, napoczęty przez Ewę i Adama. I stąd to całe założenie. Tu posiłkowałem się takim bardzo ciekawym obrazem Petera Bruegla, Młyn i krzyż. Młyn i krzyż. Pomiędzy tymi jest właśnie Jezus. Eucharystia, ofiara. A sama postać Maryi Dzieciątka z kolei razem wziętych nawiązuje do cudownego wizerunku Najświętszej Marii Panny, zwanej pod nazwą Matki Bożej Częstochowskiej. No to jest nasza częstochowska Maryja. No, świętość nad świętości. Jak dla mnie i chyba wielu innych. Święty Łukasz, poniżej mam świętego Łukasza, który miałby, jak głosi legenda, namalować ten cudowny wizerunek. No nie sposób mi inaczej pokazać. A Trzech Króli. No wiadomo, jest mowa o trzech mędrcach, prawda, ze wschodu. Uczonych, którzy to miejsce narodzenia odwiedzają dzieciątko. Ja nawiązałem do naszych króli tutaj, olsztyńskich. Kazimierz Wielki, który zbudował tą potężną fortecę. Jagiełło, który nadał temuż zamkowi status zamku tronowego. Znacząca sprawa, w herbie jest to określone, Olsztyna. I oczywiście Władysław Jagiellończyk, który nadał prawa miejskie Olsztynowi. To są takie znaczące obrazu tej szopki, ale jest nam i współczesna postać Jana Pawła II poniżej, który zaliczony poczet świętych, jest tu wskazany w otoczeniu aniołów, które go uwielbiają. On radosnym obliczem zwraca się w naszą stronę. Ale jeszcze jest jedna postać pewnego chłopca z bębenkiem, też nawiązanie, że to jest Jan Paweł II, tylko jako dziecko, jako Karolek. Danemu jest powołanie, że będzie głosił Słowo Boże. Jakby bębenek znaczy, że nawołuje do czegoś. Słuchajcie, narodził się Bóg w dziecinach. Będzie to słowo, prawda, na cały świat niósł i dlatego określiłem go takim mianem małego dobosza. Następnie mamy poniżej, to jest najtrudniejszy temat, to jestem ja. Figurka mojej osoby. Po co ona tu jest? Pokazałem siebie przy pracy, że tematem mojej pracy jest temat Najświętszej Marii Panny, figury Matki Bożej z Dzieciątkiem, ale tu gdzieś obok jest mój anioł stróż, który trzyma Słowo Boże. Ale z drugiej strony na plecach coś niepokojącego siedzi szatan i zwodzi mnie na pokuszenie.
Taka alegoria dobra i zła, że każdy człowiek pomimo wszystko jest poddany no, pokusom, kuszeniu. Szatan wszystko robi, żeby człowiek po prostu znikł, prawda, do upadku doprowadza. Ja mówię, każdy ma swoje słabości wynikające z czegoś, właśnie z takiego obrazka. Szatan i anioł dobroci. A jak to będzie? No, musimy nad tym pracować. Pracować nad tym, żeby się, prawda, uświęcać, modlić. Właśnie wspominać narodzenie Jezusa, jak do tego wszystkiego doszło. Po prostu to jest jedno chyba z najważniejszych świąt, chyba, które każą się zastanowić, wyciszyć, poradować, prawda, tym faktem. No i oczywiście, no i żyć wspólnie w rodzinie, tak święta rodzina, gdzie jest tu święty Józef, że po prostu tam ten znak rodziny to jest bardzo ważny w współczesnych czasach, gdzie coraz trudniej o to, żeby się ludzie integrowali, nawet w własnych domach. No i tyle, no. A resztę to takie obrazki z życia powszednie.
Widzimy kowali przy pracy i widzimy tam wnętrze chałupy wiejskiej, gdzie odbywa się, z tego co wnioskuję, przyjęcie weselne. Siedzą goście za stołem z młodą parą i tańczą.
Tak, no to jest też taki radosny moment. Jest to taki radosny moment. Też święta są takim miejscem, gdzie, prawda, słyszymy zgiełk weselny. Radość wielka, prawda, na pewno w domach jest. No i tak to już jest, życie. Dobro i zło, trochę w radości, trochę płaczu, różnie to bywa. Tam w jednych domach ludzie się cieszą, inni płaczą, ktoś chory. Więc dlatego trzeba w tym dniu też nie tylko oglądać takie obrazki, ale wspominać ludzi, którzy są w nieszczęściu. To każdy taki obraz się zastanowi nad tym wszystkim, dokąd idziemy. Takie nasze własne quo vadis, prawda?
Panie Janie, pozostaje nam tylko zaprosić wszystkich, którzy odwiedzają, czy będą w najbliższych dniach, czy za jakiś czas odwiedzać Olsztyn Jurajski, żeby właśnie tutaj z tego rynku i spod zamku swoje kroki pokierowali tuż obok rynku na ulicę Kühna do pana chałupy, po to,
Tak, to jest taka chałupka, tak, to inaczej można określić, chałupka.
żeby tą szopkę zobaczyć. Oczywiście zapraszamy.
Ja szczególnie zapraszam zaraz po świętach, bo to jest taki dość trudny teraz okres przygotowań. No nie tylko jest tutaj szopka, bo jeszcze są inne takie ciekawe sprawy, które trzeba pozałatwiać, ale ja mnie zapraszam, szczególnie po Nowym Roku. Dziękuję.